Dzień dobry, szanowni Państwo. Mógłbym powiedzieć moim Państwa gościem, ale tak naprawdę to ja jestem gościem i Państwo jesteście gościem u Tomasza Chodnikiewicza, prezesa spółdzielni Świetlik, który swoje początki ze spółdzielczością miał w roku 1979, czyli jak policzyliśmy, są 44 lata. Pana Tomasza znam już kilka lat. Mogę powiedzieć, że jest oprócz tego, że spółdzielcą, propagatorem spółdzielczości, jest także mistykiem chrześcijańskim. I na pewno w naszej dzisiejszej rozmowie będzie nawiązanie do tematu chrześcijaństwa, mistyki chrześcijańskiej, duchowości. Ja pozwolę panu Tomaszowi rozpocząć jakby wypowiedź, ale ewentualnie jakieś pytania czy sugestie z mojej strony będą zza kadru. Także zachęcam do oglądania, słuchania i przemyślenia tego tematu. Bardzo będzie mi miło, jeżeli Państwo też skomentujecie to, co uważacie pod filmem. Dziękuję.
Ja również witam słuchaczy i oglądających materiały, które robi Darek na swój kanał na YouTubie. Cieszę się, Darku, że zawitałeś w progach spółdzielni.
Ja dziękuję, Tomaszu, za zaproszenie, bo w zasadzie to była Twoja inicjatywa, ja skorzystałem z niej.
Tak chciałem z Tobą porozmawiać, bo wiele lat rozmawiamy, prowadzimy rozmowy na temat sytuacji w kraju i sytuacji gospodarczej i o pozycji mikroprzedsiębiorców w tej rzeczywistości, która coraz bardziej pokazuje, że kapitał globalny przejmuje coraz większą rolę w życiu społecznym, w życiu przedsiębiorczości, w gospodarkach poszczególnych krajów. I żeby to omówić tak od sedna sprawy, to faktycznie bez zrozumienia sensu życia, bez zrozumienia istoty człowieka i człowieczeństwa nie ma możliwości wyjaśnienia tego, dokąd świat zmierza i co się dzieje w zasadzie na świecie. No, najwyżej tam wytniesz kawałek to. Słuchaj, możesz to przymknąć, po prostu zamknij okno, śmiało.
Aha, bo tutaj jest rączka, dobrze.
Zamknij, tak, dociśnij i...
Bo niestety dobiegają odgłosy z zewnątrz, dlatego ja pozwoliłem sobie przymknąć okno, ale już możemy kontynuować.
O, i już. Dobrze.
Dlaczego spółdzielnia i spółdzielczość? Te 44 lata, o których wspomniałeś, bo faktycznie akurat w tym roku jest 44 lata moich jakichś doświadczeń, które zaczęły się, kiedy przyjechałem na studia do Gdańska. Najpierw Technoserwis 5 lat, a potem już nasza spółdzielnia, którą otworzyliśmy razem z Maciejem Płażyńskim, z Romanem Rojkiem, z Jerzym Halem, z Jarosławem Czarnieckim, Markiem Kotlarzem i innymi jeszcze kolegami z okresu studiów. I w tamtej spółdzielni, tamta spółdzielnia działała przez ponad 10 lat na rynku. Została zamknięta na skutek różnych wydarzeń i takich przemyśleń, które nam w pewnym sensie zostały przekazane przez liberałów gdańskich, przez ekonomistów gdańskich z uniwersytetu, że jest koniec czasu spółdzielczości i takiej właśnie formuły społecznych organizacji, społecznych firm, firm o charakterze kapitału społecznego. No i na skutek tych przemian, które w gospodarce zaistniały, nowych formuł podatkowych i też tego, że wielu ludzi ze spółdzielni się wycofało, ludzi o silnym potencjale organizacyjnym, mentalnym. Spółdzielnia poszła w upadłość i została zamknięta. Dlaczego wróciłem do spółdzielczości, do spółdzielni? Tak się ułożyło, że wcześniej rozpocząłem wędrówki duchowe. Wcześniej zrozumiałem, że celem i sensem życia na ziemi jest rozwój duchowy. To te pytania zacząłem sobie stawiać, mając lat kilkanaście, a powodem, dla których je stawiałem, był proces, w jakim była moja mama od czasów wojny. Mama, która była rocznikiem 19, pokolenie Kolumbów, Armia Krajowa, wcześniej Związek Walki Kobiet, wcześniej Szare Szeregi, harcerstwo, a jeszcze wcześniej historia życia mojej babci, która nas wychowywała, miała ogromny wpływ na nasze dzieciństwo.
I była bardzo głęboko osadzona w Bogu, w modlitwie, w medytacji, w kontemplacji. Jej całe życie to była właściwie taka nieustanna modlitwa. A rocznik 1864, czyli w dniu, w roku, kiedy powstanie styczniowe wybuchło i na którym również jej rodzina bardzo mocno ucierpiała, bo utracili majątek na wschodzie Polski i zostali wyrzuceni. I w zasadzie wiele z jej rodzeństwa zmarło z głodu, zmarło na skutek różnych chorób. No, ona przeżyła. I proces choroby, która się rozwijała w mojej mamie, która była skutkiem działań wojennych, dwóch obozów pracy, nie zagłady, tylko pracy, bo była w dwóch obozach pracy na terenie Podlasia, w kopalni torfów, roboty przymusowe, jak również jej działania w Armii Krajowej, czyli życie w lasach jako sanitariuszka, jako łącznik, oddziały leśne i Grajewo, bo to były oddziały grajewskie, łomżyńskie, grajewskie, spowodował, że no, wyszła z dużymi urazami płuc, no, nieleczone anginy, zapalenia płuc, bo towarzyszyły jej historii również takie ucieczki, gdzie musiała ukrywać się z siostrą pod lodem, w wodzie w zimę pod lodem, bo za nimi szła obława z psami i to wszystko po prostu wytrwała, przeżyła, ale niestety skutki tego towarzyszyły jej cały czas już po wojnie i w momencie, kiedy my już byliśmy w wieku gdzieś około 10, 11, 12 lat, nas było trzech braci, to byliśmy poinformowani, że ona umiera, że jej płuca powoli
Mhm. Przestają.
zamierają, rozwarstwiają się, zwapniają się i odwapniają się, czy też. I nie było na to wtedy leków, zresztą do dzisiaj chyba nie jest tak łatwo uleczyć, czy to była rozedma płuc wtedy, czy to wiele różnych chorób płuc nawarstwionych. I wcześniej zacząłem się zastanawiać, dlaczego tacy ludzie wspaniali są skazani na odejście z ziemi. Jako dzieci już zaczęliśmy się zastanawiać, i co dalej, tak?
Mhm.
Jest skazana na śmierć, co to jest ta śmierć?
Co dalej się będzie działo z naszą mamą. Więc bardzo wcześnie zaczęliśmy nad tym się zastanawiać i ta myśl towarzyszyła mi już w wieku takiego nastolatka. Więc wcześniej zacząłem się interesować zjawiskami duchowymi. Mając 13-14 lat, jeździliśmy w takim gronie tam naszych kolegów z Pasłęka na pielgrzymki, ale takie nasze pielgrzymki lokalne, warmińskie, bo my należeliśmy do Warmii. Pasłęk należał do regionu Warmia, więc naszym takim regionem pielgrzymkowym był Gietrzwałd, Święta Lipka i tam wsłuchiwaliśmy się w jakieś rekolekcje, w kazania ciekawych zakonników. No ale to wszystko było mało, nie dawało mi to odpowiedzi i co dalej po tej śmierci, tak? Po co tutaj przychodzimy na ziemię, po co te wydarzenia, po co wojny, po co śmierć, po co obozy zagłady, obozy pracy. I te wszystkie rozważania towarzyszyły mi nieustannie, więc potem jak już trochę tych lat przybyło, to jeździliśmy już dalej na spotkania z ludźmi, którzy patrzyli przez pryzmat konstelacji gwiezdnych na życie na Ziemi, tak? Czyli nauka o oddziaływaniu sfer niebieskich, tak? Konstelacji gwiezdnych na nasze życie, powiązane z datą urodzenia, z promieniowaniem, oddziaływaniem energii kosmosu na nasze życie. No, bywaliśmy na spotkaniach w Warszawie w latach jeszcze 70. No, z ludźmi, którzy byli znani również na świecie ze swojej wiedzy i z tego, że bardzo zagłębili się w te tajniki. Zacząłem czytać, ponieważ nie było w języku polskim wiele informacji na temat astrologii, na temat metafizyki, na temat ezoteryki. Zacząłem czytać w języku niemieckim, a tak się składało, że zarówno w Pasłęku, jak i potem w latach 80. idąc, no w zasadzie koniec lat 70. idąc na studia do Gdańska, miałem już bardzo dobre przygotowanie języka niemieckiego, bo mieliśmy świetnego germanistę w Pasłęku.
I do tego stopnia, że mogłem sobie pozwolić na czytanie jakichś wydawnictw, broszur, dzieł w języku niemieckim. A już 79, 80 rok i studia na ekonomii handlu zagranicznego w Sopocie, w Gdańsku, spowodowały, że ten język jeszcze bardziej jakby rozwinął się w kierunku umiejętności rozumienia, nie tylko władania, ale rozumienia. Bo tutaj nam zorganizował lektor teatr niemieckojęzyczny w zamian za lektorat języka niemieckiego i to właśnie w takim teatr słowa. Poprzez zrozumienie brzmienia, zrozumienie treści słowa, sensu, jego głębi.
Mhm.
Wprowadzał nas w głębie słowa. Nie poprzestawał na pamięciowym opamiętaniu, tylko na zrozumieniu. Wielowymiarowym zrozumieniu treści słów. Po 2, 3 latach mówiliśmy tak perfekcyjnie po niemiecku, że Niemcy uważali, że my jesteśmy absolutnie z rodzin niemieckojęzycznych, jesteśmy gdańszczanami z pochodzenia niemieckiego i bezwzględnie <laughs> chcieli nas, jeżeli tam bywaliśmy z teatrem, to chcieli nas zatrzymać, bo mówiliśmy tak pięknym językiem literackim, że uważali, że powinniśmy tam zostać i tam funkcjonować.
Tak. Mhm.
Ale ta właśnie znajomość języka spowodowała, że mogłem pozyskiwać wiedzę z różnych źródeł, między innymi Rudolfa Steinera, wiedzę tajemną, antropologia, antropozofia i teozofia, przepraszam, nie antropologia, tylko antropozofia i teozofia, wiedza tajemna właśnie Rudolfa Steinera, Geheimwissen.
Okej.
I to wszystko jeszcze jako młody człowiek, mający tam 20, 21, 22, 23 lata. Mogłem czytać w języku niemieckim, bo w języku polskim nie było wtedy jeszcze wydawnictwa Raja Yogi, więc Jogi Królewskiej, wiedzy Kahunów, historia, życiorysy mistyków. To nie było łatwo dostępne. Nie mówię, że nie było w ogóle, bo mistycy byli również i wiedza mistyczna była również i przed wojną, ale to, czego nie zniszczyła wojna, to czego ci, których Niemcy nie wymordowali, to potem byli za komuny niemile widziani, więc oni ze swoją wiedzą i ze swoimi Zeszytami, broszurami, książkami, które przetrwały, raczej byli też w utajnieniu, byli w ukryciu. I tylko nieliczni byli dopuszczani do jakichś spotkań, do jakichś rozmów z nimi. Więc szukałem wszędzie, gdzie można było szukać tej wiedzy. I podróże, które odbywałem również, podróże z tym teatrem Logos, koniec lat 70. i lata 80. były dla mnie takim też, miały właśnie wymiar nie tylko tego zwiedzania i poznawania innej cywilizacji, tak, cywilizacji Europy Zachodniej, a więc światów dla nas zamkniętych, poza żelazną kurtyną, jak to było określane. Ale to właśnie były wędrówki, gdzie zadawałem sobie pytanie, gdzie jest Bóg, kim jest Bóg, w jaki sposób z nami prowadzi dialog, w jaki sposób z nami rozmawia, czy milczy, ale to w zasadzie jakby od dziecka wiedziałem, że to jest absurd, że to jest absurd, że Bóg, miałem od dziecka świadomość, że Bóg z nami rozmawia, ale my Jego nie rozumiemy. Nie rozumiemy języka Boga, nie rozumiemy języka aniołów, istot światła, nie rozumiemy języka przyrody, poprzez którą manifestuje się Bóg, w której manifestuje się Bóg. Że po prostu nie rozumiemy tego świata, który On nam stworzył, w którym się manifestuje. A więc gdzieś we mnie trwało takie ta wola świadomego dążenia do tego, żeby go zrozumieć. Udział w pielgrzymkach w grupie biało-czerwonej warszawskiej. Tak się dziwnie ułożyło, że miałem tam masę przyjaciół, znajomych z akademika, ze studiów i z nimi zacząłem jeździć i tak jakoś wyszło, że nie jeździłem z gdańskimi pielgrzymkami, tylko jeździłem z warszawskimi. A więc pielgrzymki, potem z kolei, czy wcześniej, nie potem, tylko w trakcie spotkania na Górce Dominikańskiej, w 78 rok już, czyli w zasadzie kiedy wystartował, kto to wtedy prowadził? Czy to był najpierw Słoma chyba nazywali tego
Nie powiem, nie wiem, niestety nie.
On do dzisiaj funkcjonuje. Chyba on pierwsze te zajęcia prowadził, czy zajęcia. To były też spotkania młodzieżówki, młodzieżowych organizacji dzisiaj powiedziałoby się antysystemowych, tak?
Tak.
A więc młodzieży antykomunistycznej, młodzieży podziemia młodzieżowego w Trójmieście i to właśnie była Górka Dominikańska.
To tam poznawałem ludzi z różnych ruchów wtedy RMP, chyba na świeżo właśnie też po...
Po studiach.
Nie, 78 to jeszcze nie po studiach, oni po prostu wtedy też się jakby się kształtowało RMP.
Aha.
Tam przychodziła cała rodzina Rybickich, tam przychodzili inni twórcy RMP i założyciele, Krzysiek Frączak. Tam poznałem Romana Rojka, tam poznałem Irka Gusta. To wszystko ludzie, którzy byli mózgami, tworzyli wtedy ruch młodzieżówki RMP. No tam spotykała się cała młodzieżówka ludzi, którzy byli niespokojnego ducha i nie godzili się z taką tą szarością i z niewolą, którą nam system narzucał. Więc ja tam też chodziłem z tym pytaniem, no i co ten Chrystus i co ten nasz najukochańszy ojciec, co oni nam wymyślili, jak my mamy tą Polskę wyzwolić z oków komunizmu. Za chwilę będziemy musieli przerwać na krótko, bo idzie do mnie, widzę tutaj.
Dobrze, ale ja ponieważ tutaj muszę też, mam rozmiar pliku, mogę 20 parę minut, więc może w tej chwili zrobimy krótką przerwę i po przerwie wracamy do rozmowy, do kontynuacji.
Dobra. Do kontynuacji, tak, dobrze.
Dobrze, to robimy przerwę.
A ja zobaczę sąsiad, bo albo idzie tu do sąsiada, albo idzie do mnie. Jestem.